Hejka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale oraz w dzisiejszym odcinku, no w dzisiejszym odcinku powiem wam typy graczy na bitwie, więc no, bardzo serdecznie zapraszam was na odcineczek. Okej, więc jak zwykle w tle macie, jak ja bardzo fajnie przechodzę parkour oraz no, więc bez przedłużania możemy sobie już przechodzić do odcinka. Ale jednak jeszcze nie, ponieważ chciałabym powiedzieć, że ten odcinek jest tylko dla zabawy oraz po prostu, żebyście go wzięli z dystansem. Dobrze, więc teraz na serio możemy już przechodzić do odcinka. Okej, więc pierwszym typem gracza w tym bardzo fajnym odcinku jest to właśnie niszczyciel. Dałam go na początek odcinka, ponieważ myślę, że każdy gracz, który grał co najmniej raz na bitwie, spotkał się z nim. Charakteryzuje się tym, że w pierwszych pięciu sekundach bitwy albo w ogóle w pierwszej sekundzie też się tacy zdarzają, po prostu wszystkich wyeliminuje. Oraz jak sama nazwa mówi, no to właśnie po prostu niszczy. Najczęściej taki typ gracza ma pierwsze miejsce na każdej bitwie, na każdej. Dosłownie każdej. Również charakteryzuje się tym, że gdy go spotkasz, nie ma dla ciebie już ratunku, ponieważ najczęściej się nie da uciec od takiego niszczyciela, no. Zwłaszcza wtedy, kiedy jest zły. Wtedy od niego już nie uciekniesz. Też najczęściej nie da się wręcz go wyeliminować, ale też się zdarzają takie wypadki, że się po prostu da. Jeżeli ktoś wyeliminował takiego niszczyciela tutaj z was albo w ogóle, no to po prostu mu gratuluję. Okej, więc to by było już na tyle od tego naszego pierwszego gracza w tym odcinku, a teraz czas na właśnie kolejnego. A więc kolejnym graczem w tym bardzo fajnym odcinku jest to właśnie niezniszczalny. Jak sama nazwa mówi, po prostu tego gracza nie da się wyeliminować. Po prostu się nie da. Jak się niszczyciela dało, no to tego gracza już nie. Wyeliminowanie go graniczy z cudem. Więc jeżeli kiedykolwiek udało ci się wyeliminować takiego właśnie niezniszczalnego gracza, to po prostu naprawdę ciebie bardzo podziwiam. Szczerze, ciężko mi przyznać właśnie, że nigdy mi się nie udało wyeliminować takiego niezniszczalnego gracza, ponieważ po prostu są oni niezniszczalni. Ale pomińmy ten fakt. I jeszcze bym chciała powiedzieć coś jeszcze do tego niezniszczalnego gracza, ponieważ najczęściej oni mają dość wysoki level, taki powyżej siedemdziesiątego gdzieś. Również też jest to bardzo ciekawe na temat tego typu gracza, ponieważ najczęściej oni często idą tam w tą bitwę oraz tam walczą, ale też często nie. Więc przyznam, że to jest jeden z takich bardziej interesujących typów gracza, ale no, więc przechodzimy sobie już do kolejnego typu gracza. Jest to właśnie noob. Jak sama nazwa mówi, jest to właśnie taki noobek. Próbuje tam strzelać, ale mu nie wychodzi, najczęściej ucieka od innych, ponieważ po prostu nie wie, co zrobić. Ale też się zdarzają takie nubki, które po prostu umią strzelać, ale po prostu im to nie wychodzi. Najczęściej one mają gdzieś do tak dziesiątego levela. Szczerze nie wiem, co tutaj jeszcze mam powiedzieć o tym nubku, ponieważ myślę, że każdy z was wie, co, co mniej więcej chodzi. Więc dziękujemy nubkowi, a teraz przechodzimy sobie już do kolejnego typu gracza.
A kolejnym typem gracza w tym bardzo fajnym odcinku jest to właśnie uciekacz. Jak sama nazwa mówi, ucieka od wszystkich i od wszystkiego. W przeciwieństwie do typu gracza niezniszczalnego, tego da się wyeliminować i to dość szybko. Jednak gdy taki tryb gracza postanowi się gdzieś schować, to go naprawdę trudno znaleźć. Najczęściej taki typ gracza ma gdzieś do dwudziestego levela, ale czasem też się zdarzają wysokie levele, które tak uciekają. Też się charakteryzują tym, że go po prostu też nie złapiesz, bo to też w sumie graniczy z cudem. Jak ci zacznie on tak uciekać, to po prostu nie da się go złapać. Ale no, więc sobie przechodzimy już do kolejnego typu w tym odcinku. A jest to właśnie podobny typ gracza do tego uciekacza, ale jednak nie, ponieważ to jest właśnie jego przeciwieństwo. A jest to właśnie ganiacz. Taki ganiacz najczęściej goni wszystko i każdego. Nieważne jak daleko będziesz uciekał i jak będziesz się długo starał, naprawdę ciebie dogoni. I to zawsze. To jest właśnie też jeden z typów graczy, któremu udaje się jakoś doganiać tego właśnie uciekacza z poprzedniego typu. Nie mogę wam szczerze go scharakteryzować, jak on mniej więcej się zachowuje lub coś, ponieważ jeżeli znajdziecie taki ganiacz albo on znajdzie was, no to najczęściej go po prostu poznacie, że to jest on. Jest to jeden właśnie z typów, którego najczęściej znajdziecie na bitwie, ponieważ on tam po prostu uwielbia być. Ale gdy taki ganiacz ciebie dogoni, to też nie ma dla ciebie ratunku. Ale no więc dziękujemy właśnie temu typu gracza za wystąpienie w tym odcinku, brawa dla niego, a teraz przechodzimy sobie już do następnego. A następnym typem gracza w tym odcinku jest to właśnie stojak na ubrania. Taki stojak charakteryzuje się tym, że po prostu stoi sobie na bitwie oraz nic nie robi. Najczęściej pewnie poszli sobie gdzieś oraz już nie wrócili. Szczerze, jeśli chodzi właśnie o moją opinię o nich, to sądzę właśnie, że są oni naprawdę bardzo fajni, ponieważ jeżeli takiego stojaka znajdziesz, to w sumie jest to taka rzadkość albo czasem nie, to po prostu jest no taka półrzadkość, no tak to nazwijmy, ale no. Jak takiego stojaka właśnie znajdziesz i go wyeliminujesz, to to po prostu masz fajne punkty i to łatwo. Więc przyznam, że ten typ gracza mnie nie irytuje, a wręcz ich uwielbiam. Wiele razy, gdy przegrywałam już bitwę, mnie uratowali oni. Więc podsumując, stojaki na ubrania są fajne. Jeszcze bym chciała powiedzieć, że najczęściej ten typ, nie wiem czy to wcześniej mówiłam, jeżeli nie, no to właśnie to mówię, że najczęściej ten tryb ma niski level. I też maksymalnie do dziesiątego. Ale no, więc teraz sobie przechodzimy już do kolejnego typu gracza w tym bardzo fajnym odcinku oraz jest to właśnie skoczek. Charakteryzuje się tym, że po prostu dużo skacze. Mając na myśli dużo, że skacze, mam na myśli, że dużo skacze. On po prostu nie potrafi normalnie chodzić, tylko musi skakać, naprawdę musi. Naprawdę ten typ gracza naprawdę ciężko dość jest wyeliminować przez to, że on tak ciągle skacze. Też on najczęściej zajmuje drugie albo trzecie miejsce, też się zdarzają pierwsze, ponieważ taki typ gracza umie po prostu każdego wyeliminować na bitwie, dosłownie. Dlatego, że tak po prostu skacze.
Ale nie jest on najsilniejszy właśnie z tych wszystkich typów, ponieważ najsilniejszym typem z tego odcinka jest to właśnie niszczyciel. Więc no, dziękujemy Skoczkowi za wystąpienie w tym odcinku, a teraz przechodzimy sobie już, myślę, że do ostatniego albo nie typu gracza. A jest to właśnie lagowiec. W przeciwieństwie do wszystkich innych typów w tym odcinku, on ma po prostu straszne lagi. On umie lewitować, strzelać kilkanaście pocisków naraz, on po prostu umie wszystko. Więc naprawdę szczerze się tego typu troszeczkę boję, ponieważ naprawdę kiedy taki typ gracza wybierze sobie na kogoś na celownik, no to jest duża szansa, że go po prostu wyeliminuje. Ale najczęściej mu się to nie udaje przez to, że ma te lagi. Więc można być spokojnym. Więc no. To by było już na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że taki odcineczek wam się spodobał. A jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę oraz subika na kanale wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych fajnych filmików takich jak ten. Więc no, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka do końca oraz mam nadzieję, że się spotkamy już w następnym filmiku. Więc no, papatki, bajo, życzę wam miłego dnia, wieczora, nocy.